Cześć, nazywam się Mike i pomagam firmom budować w chmurze aplikacje wykorzystujące A I. Na co dzień pracuję z największymi polskimi firmami, ale dziś skupię się na firmach małych. Mikrofirmy w Polsce to te, które zatrudniają do dziesięciu osób, a ich roczny obrót nie przekracza dwóch milionów euro. Według Głównego Urzędu Statystycznego mamy w Polsce niemal dwa i pół miliona takich firm, co stanowi ponad dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich firm zarejestrowanych w Polsce. Firmy te w przeważającej większości mają strony internetowe, pocztę e-mail, korzystają z chmury obliczeniowej w ramach usług takich jak poczta internetowa czy, czy dyski w chmurze, na przykład Google Drive. Niestety, jeśli chodzi o A I, jest już dużo gorzej. Według Eurostatu około piętnaście procent małych, średnich przedsiębiorstw w Polsce wykorzystuje A I do analizy danych i wsparcia decyzji. To niewiele, ale ci, którzy to robią, szybko zyskują konkurencyjną przewagę. W trakcie mojej poprzedniej lekcji przeszliśmy krok po kroku przez proces tworzenia krótkiej reklamy dla małej nadmorskiej restauracji. Pomysł na reklamę dotyczył korzyści, jakie niesie jedzenie bałtyckich ryb. Przy pomocy Gemini napisaliśmy scenariusz, a później wygenerowaliśmy filmy wideo, korzystając z modelu V O trzy oraz muzykę i głos narratora, wykorzystując modele od Google i Eleven Labs. Dziś pójdziemy o krok dalej i pokażę Wam, w jaki sposób mała nadmorska restauracja może korzystać z agentowego A I. Czym agentowe A I różni się od standardowych, dostępnych w internecie aplikacji opartych o modele A I, takie jak Gemini, ChatGPT, Anthropic czy DeepSeek? Zasadnicza różnica polega na tym, że duże modele języka naturalnego trenowane są na danych dostępnych w otwartym internecie. Nie mają dostępu do naszych unikalnych danych. Agent A I to system, który jest do naszych danych podłączony i pomaga nam odblokować ukrytą w nich wartość. Tych z Was, którzy wiedzą, czym jest Python lub Java, odsyłam do otwartej biblioteki o nazwie Agent Development Kit, która służy do budowania agentowych aplikacji od podstaw z wykorzystaniem kodu. Ja skupię się dziś na opcji No Code. Uruchomimy dla naszej hipotetycznej nadmorskiej restauracji aplikację A I o nazwie Agent Space i w bezpieczny sposób zasilimy ją naszymi danymi. Agent Space nie jest jedyną aplikacją tego typu na rynku. OpenAI ma swoje rozwiązania dla biznesu, Microsoft rozwija w tym kierunku Copilota, istnieją również rozwiązania takie jak Glean, Manus i jestem przekonany o tym, że w najbliższym czasie pojawi się ich na rynku dużo więcej, bo agentowe A I ma ogromny potencjał.
Celem tej lekcji nie jest jednak porównywanie tych aplikacji. Skupimy się na tym, jak szybko uruchomić Agentspace i rozpocząć przygodę z agentowym A I. Zaczniemy tu, w konsoli Google Cloud, pod adresem console kropka cloud kropka google kropka com. Najpierw stworzycie i nazwiecie swój pierwszy projekt, klikając tu Nowy projekt. Potem w oknie wyszukiwania wpiszemy słowo Agentspace. Wybierzemy pierwszy dostępny wynik, klikniemy Manage i uruchomimy A P I. Przejdźmy do Settings, gdzie uruchomimy licencję. Add Subscription. Koszt najtańszej licencji to dwadzieścia pięć dolarów za użytkownika, ale aplikację można wypróbować za darmo przez okres trzydziestu dni. Wybierzemy więc darmowy trial, aby zacząć testy. Wpiszemy Yes. Stworzymy nową aplikację. Możemy ją nazwać. Możemy dodać dodatkowe informacje. Połączymy aplikację z naszą tożsamością w Google. Use Google Identity. I otrzymamy link do aplikacji A I. Ten link możemy skopiować i otworzyć w nowej zakładce. Tak wygląda okno startowe aplikacji Agentspace. Um, generalnie zachowuje się ona jak każda inna aplikacja A I, czyli możemy po prostu rozmawiać sobie tutaj z aplikacją, tak jakbyśmy rozmawiali z czatem G P T, Gemini, Anthropiciem, DeepSeekiem. Natomiast zauważcie, że mamy tutaj do wyboru też tools, narzędzia. Możemy przeszukiwać internet, ale też możemy przeszukiwać wewnętrzne źródła danych. Możemy generować wideo, generować obrazy, um, uruchomić jakiś głęboki research. Natomiast w tym momencie wśród źródeł danych mamy tylko Google Search, czyli otwarty internet. Nie podłączyliśmy jeszcze naszych danych i teraz to zmienimy. Czyli w menu po lewej klikniemy w A I Applications i Data Stores.
Data Stores, po czym dodajemy nowe źródła, które zostaną zaindeksowane przez A I. Pierwszym będzie nasz dysk Google, czyli Google Drive. Wybieramy wszystkie foldery, możemy też wybrać tylko niektóre foldery z Google Drive. Klikamy Continue. Nazywamy to sobie Google Drive. I mamy stworzony nasz pierwszy data store, nasz pierwszy konektor do naszych danych. Możemy również dodać Cloud Storage, czyli dysk bezpośrednio w konsoli Google Cloud. Czyli ponownie, zauważcie, klikamy Create Data Store i tu wybieramy. Cloud Storage to a, miejsce, w którym możemy przechowywać przeróżnego rodzaju pliki, unstructured documents, structured data, czyli um, dokumenty, w których jest kod i tak dalej. Jeśli natomiast trzymamy nasze dane w chmurze Microsoft, to możemy stworzyć konektor do OneDrive. Wybrać go stąd. Um, połączyć się z pocztą Gmail, jak widzicie, jest ona tutaj, Microsoftowym Outlookiem, jest dostępny tu lub tu, Jirą czy inną aplikacją dostępną z tego poziomu. Lista konektorów w Agentspace cały czas powiększa się o nowe aplikacje. Po stworzeniu konektorów wracamy do naszej aplikacji. A menu po lewej stronie, Apps i nasz Agentspace. Wybieramy opcję Connected Data Stores i dodajemy te źródła danych do Agentspace, czyli wcześniej stworzyliśmy sobie konektory do naszych źródeł danych, a teraz dodajemy je do aplikacji Agentspace. Add Existing Data Stores. Zauważcie, pojawiły nam się te źródła danych tutaj. Connect. Przejdźmy teraz do zakładki z naszą aplikacją. Po odświeżeniu widzimy, że możemy już te źródła danych przeszukiwać naszą aplikacją A I. Mam tutaj przygotowaną instancję Agentspace, którą zasiliłem przykładowymi danymi nadmorskiej restauracji z Trójmiasta. Mamy tu dane dotyczące sprzedaży, opinie klientów, przykładowe dane z kampanii marketingowych, dane o dostawcach, naszych produktach, generalnie wszystko, co mała firma może zebrać, eksportując z różnych systemów i aplikacji pliki w formacie T X T lub C S V. Dane znajdują się na Google Drive i Cloud Storage. Tego typu informacje nie są łatwą lekturą dla człowieka, ale A I świetnie sobie z nimi radzi. Wróćmy do źródeł danych.
Mamy tutaj teraz Drive, Cloud Storage i Google Search. Internet do następnego zadania nie będzie nam potrzebny, więc go wyłączymy. Będziemy przeszukiwać tylko i wyłącznie nasze wewnętrzne dane zgromadzone na naszych dyskach w chmurze. Napiszmy zatem prompt. Jak widzimy, odpowiadanie w AgentSpace jest pewnym procesem. AgentSpace najpierw próbuje zrozumieć intencję naszego prompta, uruchamia taki głęboko myślący proces, przeszukuje dane na podłączonych a, dyskach um, i stara się zrobić ten głęboki research po to, żeby odpowiedzieć nam um, w sposób jak najbardziej wyedukowany. AgentSpace odpowiada. Na podstawie analizy danych ze sprzedaży z P O S A najczęściej sprzedawaną rybą w restauracji jest dorsz. Potwierdzają to zarówno dane ilościowe, jak i pozytywne opinie klientów. Um, tutaj widzimy najpopularniejsze dania rybne, krem z pieczonego dorsza, sielawa, flądra. Dorsz powtarza się w kilku miejscach. Um, czyli możemy dalej eksplorować te nasze dane, pytając na przykład, którzy dostawcy dostarczają nam dorsza. Kuter rybacki, połowy bałtyckie spółka z o o, ryby i owoce morza. A I podsumuje nam również, co na temat dorsza sądzą klienci. AgentSpace odpowiada, że klienci mają bardzo pozytywne zdanie na temat dań z dorsza. Ale skąd o tym wie? Zauważcie, mamy tutaj link do naszego Cloud Storage, na którym leży Customer Feedback Restauracja Nadmorska, czyli plik, w którym mamy zrzucone opinie naszych klientów z social media. Jesteśmy zwykle w stanie eksportować tego typu dane, możemy je sobie zapisywać na dysku. Ja mam tutaj siedemdziesiąt przykładów, wygenerowanych trochę em, losowo, natomiast jeśli prowadzicie biznes od dawna, to takich opinii prawdopodobnie macie setki albo, albo i więcej. Przeglądanie tego, czytanie zajmuje mnóstwo czasu. A I świetnie sobie z tym radzi i błyskawicznie. Główne zalety wymieniane przez klientów: świeżość i jakość, smak, szczególnie chwalone dania i tak dalej. Widzimy, że dorsz jest gwiazdą, a pstrąg sprzedaje się gorzej. Czy klienci źle go oceniają? Spytajmy.
AgentSpace podpowiada nam, że dania z naszego pstrąga są bardzo smaczne i klienci oceniają je pozytywnie. Zastanówmy się zatem, jak sprawić, aby pstrąg sprzedawał się równie dobrze jak dorsz. Aby to zrobić, włączymy teraz wyszukiwanie w internecie i spytamy: przeanalizuj nasze kampanie marketingowe w social media i zrób research w internecie. Podpowiedz, jak możemy wypromować dania z pstrąga, aby niewielkim kosztem zwiększyć jego sprzedaż. AgentSpace z entuzjazmem przeanalizował dane z naszych kampanii i przedstawił propozycję, jak niewielkim kosztem wypromować dania z pstrąga. Sugeruje zintensyfikować działania w social media. Podaje nam jakieś przykłady z internetu. Spójrzcie, że są to prawdziwe informacje, trzydzieści jeden restauracji, różne pomysły na marketingowe um, próby promowania różnych produktów. Um, czyli mamy jakby w AgentSpace opcję takiego deep research. Nie tylko nasze dane, ale nasze dane plus cała moc internetu. AgentSpace proponuje profesjonalne zdjęcia wideo, proponuje jakieś historie oparte o historię pstrąga, seria postów i tak dalej. Możemy również stworzyć oferty specjalne i promocje, tydzień pstrąga, darmowe próbki, promocja w menu. Możemy też um, wykorzystać lokalną społeczność, aby dotrzeć do nowych klientów bez dużych nakładów finansowych. Generalnie wszystkie te pomysły wydają się być zasadne. AgentSpace może nam również pomóc w ideacji, czyli jeśli planujemy profesjonalne zdjęcia, możemy najpierw spróbować wykreować ich kilka i pobawić się generowaniem obrazów w AgentSpace. AgentSpace to aplikacja, która wykorzystuje A I, aby zrozumieć nasze dane i uwolnić drzemiący w nich potencjał. Pokazałem tylko prostą funkcjonalność semantycznego przeszukiwania naszych danych. Agentowe aplikacje takie jak AgentSpace pozwalają też budować automatyzację. Ta technologia jest wysoce dostępna i otwiera ogromne możliwości. AgentSpace, podobnie jak inne aplikacje tego typu, nie jest darmowy, ale model subskrypcyjny pozwala mieć ten koszt pod kontrolą. Tak jak wspomniałem, najtańsza wersja kosztuje dwadzieścia pięć dolarów za licencję. Alternatywą jest zbudowanie podobnej aplikacji, która w sposób bezpieczny połączy A I z naszymi danymi i naszymi instrukcjami i można do tego wykorzystać bibliotekę Agent Development Kit, jeśli potrafimy kodować w Pythonie lub Javie. Wtedy skorzystamy z A P I modeli i zamiast subskrypcji będziemy rozliczać się za tokeny per pytanie. Należy przy tym pamiętać o bezpieczeństwie wrażliwych danych. Wklejanie ich do darmowych aplikacji A I w internecie nie jest dobrym pomysłem.
Zgodnie z regulaminem chmury Google, dane klientów biznesowych nie są wykorzystywane do trenowania modeli, są zaszyfrowane i bezpieczne. Jeśli zamierzamy budować własne aplikacje w oparciu o inne rozwiązania, pamiętajmy o tym, żeby te dane właściwie zabezpieczyć. Ale przede wszystkim zachęcam Was do tego, aby z agentowym A I eksperymentować. Jestem pewien, że szybko zauważycie, jak bardzo może to usprawnić Waszą pracę, uwolnić kreatywność, zwiększyć produktywność. Dziękuję za uwagę i trzymam za Was kciuki.